O psia kość można sobie czasem pomyśleć, dojeżdżając do dużego, skomplikowanego skrzyżowania. Jak to przejechać? Dla ułatwienia życia kierującym pojazdami, w tym i rowerzystom, powstają ronda biszkoptowe, zwane też czasem z racji kształtu rondami psia kość. Po takim rondzie poruszamy się zgodnie z zasadami ruchu okrężnego, choć samo rondo koła nawet nie przypomina. Dzięki temu można usprawnić ruch bez konieczności kosztownej przebudowy okolicznych dróg, tak by wszystkie wycelowały w zaprojektowany okrąg. W Polsce takie ronda powstały między innymi w Kołbaskowie, Chojnicach, Lublinie, Kraśniku, Żaganiu, Kołobrzegu i Nowym Sączu. W tym filmie dowiesz się, jak bezpiecznie przejechać przez skrzyżowanie o ruchu okrężnym, popularnie określane mianem ronda. Na rondzie ruch dookoła centralnej wyspy lub placu odbywa się zawsze w jedną stronę, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Dojeżdżając do takiego skrzyżowania należy zwolnić i uważnie przyjrzeć się znakom drogowym. Zamiar zjechania z ronda koniecznie zasygnalizuj uniesieniem ręki. I pamiętaj, z ronda zawsze zjeżdżasz w prawo, używaj więc tylko prawej. Przed większością rond, oprócz znaku nakazującego ruch okrężny, zobaczysz też znak ustąp pierwszeństwa. Oznacza on, że rondo możemy traktować jako drogę główną, a dojeżdżające do niego drogi jako podporządkowane. Tyle teorii. Czas sprawdzić wiedzę o rondach w działaniu. Pomogą nam Magda i Megi, które znasz już może z innych naszych drogowych filmów. Magda chce wjechać na rondo, przed którym umieszczony jest znak ustąp pierwszeństwa. Po rondzie jedzie Megi. Kto ma pierwszeństwo? Rondo jest tu traktowane jak droga z pierwszeństwem przejazdu, więc jadąc po nim Megi ma pierwszeństwo przed Magdą. Magda czeka, aż Megi przejedzie i dopiero sama może jechać. Uf, jak dotąd wszystko jasne, ale przed nami plansza z inną sytuacją. Po rondzie jedzie pojazd B, z jego prawej do ronda dojeżdżają C i A. Jak prawidłowo zareagować? Pamiętasz? Mówiliśmy, że rondo to taka droga z pierwszeństwem przejazdu tylko w kształcie koła. Dlatego auto jadące już po rondzie pojedzie pierwsze, ma pierwszeństwo. Po nim na rondo wjedzie pojazd C. Dlaczego? Bo ma już wolną drogę na rondzie, podczas gdy pojazd A wciąż ma przed sobą poruszające się po rondzie auto B. Po nim na rondzie będzie już także auto C, które też trzeba przepuścić. Dlatego on na rondo wjedzie ostatni.
Okej, ale co jeśli na rondzie nie ma nikogo, ale zbliżają się do niego dwa pojazdy? Cóż, działa zasada kto pierwszy, ten lepszy. Pierwszy wjeżdża na rondo ten pojazd, który pierwszy do niego dojedzie. Drugi musi zaczekać i wjechać dopiero, gdy ten pierwszy przejedzie. Bardzo rzadko możesz spotkać rondo, na którym nie będzie znaku ustąp pierwszeństwa. Na takim rondzie zobaczysz tylko znak nakazu ruch okrężny lub znak ostrzegawczy uwaga, skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Co wtedy? Kto ma pierwszeństwo na takim rondzie? Takie rondo traktowane jest jak skrzyżowanie równorzędne, więc obowiązuje na nim zasada prawej ręki. Pierwszeństwo mają zatem pojazdy wjeżdżające na rondo, ponieważ nie mają nikogo z prawej strony. Pojazdy znajdujące się już w ruchu okrężnym muszą ustępować im pierwszeństwa. Tu ważna uwaga. Zasada ta nie dotyczy pojazdów szynowych. Pamiętasz? Tramwaj przy zjeździe z ronda ma zawsze pierwszeństwo. No i oczywiście pojazdów uprzywilejowanych. One zawsze mają pierwszeństwo, o ile są w trakcie akcji, czyli używają sygnału świetlnego i dźwiękowego, tak zwanej syreny i kogutów. W przedstawionej sytuacji nie ma przed rondem znaku ustąp pierwszeństwa, a więc musisz pamiętać o zasadzie prawej ręki. Rowerzysta musi zatrzymać się lub zwolnić, żeby przepuścić samochód, który jest po jego prawej stronie. Przepuszcza go i dopiero za nim może kontynuować jazdę po rondzie. Najłatwiej przejedziesz przez rondo, na którym ruchem steruje sygnalizacja świetlna. Wtedy po prostu stosujesz się do wskazań świateł. Jedziesz tylko wtedy, kiedy masz zielone. Wyjątek robimy tylko dla pojazdów uprzywilejowanych, które zawsze mają pierwszeństwo, ale o tym już wcześniej wspominaliśmy. Większość rond ma status drogi z pierwszeństwem przejazdu, co pokazują znajdujące się przed nimi znaki. Dojeżdżający do takiego ronda ustępują pierwszeństwa tym, którzy się już na nim znajdują. Pamiętaj, niezależnie od tego, do jakiego ronda dojeżdżasz, zachowaj szczególną ostrożność i zwracaj uwagę na znaki i sygnały drogowe. Zawsze pamiętaj o zasadzie ograniczonego zaufania. Jeżdżenie w kółko po rondzie nie ma większego sensu, ale na pistację możesz zaglądać w kółko i zawsze znajdziesz tam coś ciekawego. Zapraszamy!